Milli wleble. Pauza. Milli wleble. Pauza. Milli wleble. Pauza. osiemdziesiąt procent sztuki współczesnej na tym właśnie polega, czyli na pewnej ekspresji, pomyśle artysty i a, na kompletnym jakby braku szacunku dla odbiorcy.
Zżera obraz, cała pleśń. I dziurę zrobili. Jestem wykończony nerwowo. Ja to pierdzielę. No. Ze strachu. Nikogo nie interesuje, dlaczego jest po prostu pentagram, dlaczego jest po prostu gwiazda Dawida, dlaczego to jest wszystko wpisane w jakiś system matematyczny, tylko dlaczego tam jest żyrafa. Ale jak oni to wymierzyli? Żyrafa jest taka, jak większość ludzi, to nie wejdzie. Bezmyślna, głupia i skubiąca po prostu cały czas liście, które nic nie dają. Ku czemu, czego ludzie szukają? Właściwie ludzie szukają afery właściwie. Jak Boga kocham, tak cały czas myślę, wiesz, o tym, co się stało i wydaje mi się, że cały czas, że to jest wszystko jakaś bajka.